Dobry, dobry, dzisiaj zaczynamy film z pykmc. Byśmy na początku pewnie weszli sobie do endu. Tylko potrzebuję jakichś rzeczy, bo tutaj nic nie mam. Ani miecza, ani nic. Co to jest? O, no to już sobie skraftuję mieczyk. Następnie fajny łuk mamy. I to te trzy już nie są potrzebne. Więc weźmiemy sobie tutaj. A nie, to było. I tu nie ma nic. Ale na spokojnie, wszystko zrobię. Wszystko będzie. Tylko na spokojnie. No może nie mam za dobrego miecza. Albo kupię sobie diament po prostu. Sklep. Kupmy. Nie da się kupić diamentów? Co za skam. Ja będę pewnie robił jakiegoś trapa. Jeszcze nie wiem jakiego, ale może w endzie gdzieś zrobimy trapa. Może, nie wiem, zobaczę. Co tu można by zrobić? Tururu. Tururu. No i po co? Kto to robił, no? To powinien być crafting. Co to jest w ogóle? Jakiś ktoś tu trapa robi. Jak zawsze. Ktoś tu jest takim mózgiem. Ktoś jest takim mózgiem, że nie wiem po prostu. No ale my sobie to zbierzemy za to. Ale nie mamy craftingu teraz, no nie no. Muszę, dobrze, że mam drewno. Ten ktoś tu jest takim bałwanem. Jak można tak zrobić? Trzeba być jakiś inny po prostu. Ale poczekam, bo może coś na rynku będzie. Rynek, enter. Kategorie miecze. Jest ostrość 4. Ale ostrość 4 nie chcę. Chcę jakieś... Co to za miecz? Odrzut 2, szerokie ostrze 3, pokrócenie marsz 4, niezniszczalność 3. Brakuje tu tylko ostrości. A ostrość to jest taka... I to za 200 ileś było. Jeszcze dokupię sobie dwie części. Rynek, enter. Kategoria zbroje.
Brakuje mi butków. Nie, taniości, ale mnie nie stać. Butki, o, są jakieś. I klata. Nie stać mnie na żadną klatę. Mam tylko 80 dolarów. To nie za dobrze, to nie za dobrze. No ale trudno, trudno. Zrobimy sobie na razie klatę taką. Na razie będzie żelazna. Lepsze to niż nic. Lepsze to niż nic. No kilof weźmiemy sobie wydajność 5. Nie będziemy z jakimś słabym kilofem biegać. Co to jest? I wiadro wody, bo wiadro wody się przydaje. I idziemy na spawn. Na spawna idziemy. No i ja bym wszedł już do endu, bo w endzie jest dobrze. Tutaj jest nie że niebezpiecznie, to jeszcze jakoś dziwnie. Ja lubię być w endzie. W endzie jest git. Tutaj jest wejście do endu. W weekendy o 16 i 19. Nie, normalnie jest teraz. Nie, nie działa, ale to jest jakiś Enderman, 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 cyk. Enderman. Nie no, czemu ty gościu go zabijasz? Przestań go zabijać. To jest mój boss. No co to jest? Ale niektórzy są tak źli, że nie wiem. O, tu widzę Endermana. Przydałoby mi się coś. Nikt do niego nie zmierza. Jest taki samotny. No i już ludzie się zbierają przy nim jak jakiś nie wiadomo kto, no. Nikt nie jest na strefie PvP? Chodź. Chodź. Sojusz. Sojusz. No. Chodź, chodź. O, Enderman. Chodź tu, Enderman, nie uciekaj. Enderman, Enderman. Chodź, jesteś... No nie mogę go trafić. O, jest, ale nie da mi pewnie. Kolejne. O! Bania. Ale fart. Dobra. No to robimy sobie to.
Został już ostatni. Nie, zabrał mi, no. Ach, co za gość. To na 3 to słabo. Gdzie jest ten gość? Niech przyjdzie się tu bić. Chcę się z kimś bić. Chcę się z kimś bić. Co to jest? Dobra. Idziemy sobie tu. Dobra. Idziemy tutaj na górę. Ale nie ma co za bardzo w tym endzie robić teraz. Nie ma żadnych ludzi. Tylko endermany zbierać, ale endermanów też za bardzo nie ma. O, ktoś tu się czai, widzę. Są to jacyś ludzie. Nie, nie. Ja nie. Idę robić jakąś pułapkę będzie. Jakiegoś może trapika, jakiegoś homika sobie. O, ale najpierw. Tu, chodź tu, nie uciekaj. Zostaw go, zostaw go, to mój mob. Mój mob, mój mob, mój mob. Jest! Perełka! No, w końcu jakaś perełka. A, to woda, mięsko. Dobra. Idziemy dalej. Ale jesteśmy już na spawnie. Tutaj. Ale nie ma tu Ender Chesta. Muszę iść ten. I schowam sobie może tą perełkę. Właśnie nie chcę też stracić tych itemów. Ale banie sobie włożę. Dobra. EP i perełka. No, chodź, chodź, chodź tu. Chodź tu, chodź tu. Chodź. Mam plan. Rzucę mu tutaj to. Co on ma za nick? On ma SVP-a. Ale to nie, bo on sobie odbierze kit i mnie później nastuka. Dobra, typniemy sobie gdzieś. Pyk. Trzeba zrobić tam parkour. Ja jestem dobry w parkourach. Nawet. Ktoś w ogóle jest za linią? Czy mogę sobie tak wyjść?
Dobra. Dawaj, gościu, jakiś makaron jest. <coughs> O Boże. To jest jakiś kolejny gość, ale nie. Ja się ich boję, więc idę gdzieś tu. No mnie nie wiem nawet w jakim miejscu. Tak średnio to. Ale bloki przynajmniej mogę pofarmić. Oj, tu bym zrobił sobie jakiegoś trapa, tak. Tu taki trap. Mały, ale jest. No i coś tutaj poszpącimy. Ile tu jest głębokości, nie no. Tu na pewno ktoś spadnie. Nie ma szans, żeby ktoś przeżył tutaj. Ile to się ciągnie, no. Dobra, nie no, to i tak już jest za dużo. Mi się zdaje, że... O, tyle będzie git. Będzie, będzie. I idziemy na górę. Ale najpierw... O! Prawie bym zmarł, ale na szczęście żyję. Idziemy na górę. Cyk, cyk. No i co? I za chwilę kogoś tepniemy, tylko tutaj ustawię sobie home'a. O, cyk, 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 cyk. Ktoś nie będzie jakoś szczęśliwy, jak tu wpadnie. Tam na dole damy dripstone. I myślę, że nie ma szans na przeżycie. Dobra. Muszę wziąć łyka wody. A, dobra. Było. I gdzie była ta dziura, bo już zapomniałem. O, tutaj, dobra. Chcę zaznaczyć czymś to. O tak, tym to sobie zaznaczę. Jest git. I tam po prostu damy dripstone'a. Tutaj sobie home'a wystawię. Pyk. Pyk. Nie. Ikonka. Damy sobie endową jakąś ikonkę. Nie, no. Endowa ikonka. Są tu jakieś endowe ikonki? O, shulker box. Damy sobie takiego. Jest git.
Jest. Spawn, enter. Zwykły spawn. Idziemy po obsydian i kupimy sobie coś tam, jakieś rzeczy. Bo mam dużo obsydianu. Przydałoby się coś zrobić z tego obsydianu. To muszę tepnąć do bazy, bo tam mam wszystkie itemy. Dobra. H, O, M, E, S. Home 1. I już jesteśmy w home. Robimy tak. Pyk! I jestem tutaj. Bierzemy sobie wszystkie szalkery. W którymś szalkerze to mamy, ale już nie pamiętam w którym. Poprzestawiamy sobie tutaj. O, w tym na pewno nie. Mogę odłożyć. O, jest obsydian. Jest obsydian. I chowamy, bo tutaj już nie mam żadnych rzeczy. Tutaj są książki, to też nie. Następny szalker to wełna się przyda. Wełna się przyda, żeby nie mógł wyjść. Kupimy tam jakieś jeszcze rzeczy. Będzie git. I tu nie mam nic. A więcej szalkerów najwidoczniej nie mam. Wezmę jeszcze o to i tutaj włożę do tego szalkera sobie banie. No, teraz sobie weźmiemy biblioteczki. O, zrobimy sobie siekierkę, zbierzemy te wszystkie biblioteczki, żeby nie miał jak stamtąd wyjść. Żeby nie sperłował, bo sperłowanie to będzie najgorsza rzecz, jaką by zrobił. O, mamy idealnie. Ja bym sobie tu zebrał to. Tylko oby owca tam nie spadła. Ciekawe, po co robił. Ojejku, jejku. No dla mnie to dobrze, ale zrobimy tak. Tak.
Raz cyk i cyk. To powoli spływa. O, no i jesteśmy tu. Teraz robimy cyk, cyk, cyk. No, jakiś budulec mam ten endowy. Cyk i cyk. Bierzemy te biblioteczki. Się przydadzą. Jak będzie... Nie, to nie są biblioteczki, to są craftingi. Jak będzie stack craftingów. O! To by było. To by było ładna kaska. No może nie kaska, tylko ładny trapik by był. I to musi być dobry trap. Muszę dokupić rzeczy do tego trapa. Ale przynajmniej już biblioteczek nie muszę kupować. Obsydian i biblioteczki. Biblioteczki raczej damy na dół, bo tam będziemy na dole warstwami, warstwami. Nie mam tyle biblioteczek. Choć mam dużo ich. Mam ich 49. Dobra, teraz co? Mięso. Nie, owca tu zginęła. Dobra. Spawn. Idziemy na spawna. Bo musimy kupić parę rzeczy. Tak. Sklep. Oby... Mamy internet? Mamy, dobra. O, wszystko. I tutaj mamy za... Nie stać mnie na 35. Dobra, to kupię na sklep. Sklep. Kupno. 10 dolarów? No trochę dużo, ale niech będzie.
Wyłącz mi. Mama i tata będziesz widział. Lecz poczekaj, dostaniesz zaraz. Mama wpadnie jeszcze przez chwilę.
Lekko się zaciąłem. Dobra. Bierzemy sobie tu, no kupmy te 10, a nie. No, muszę jeszcze usunąć dwie. Dobra. Mamy to. Trochę mało, ale zawsze to coś, zawsze to coś. I idziemy teraz na home. Domek trzeci. O, robi się już długi film. Więc co? No, w następnym odcinku będziemy budować tego trapa.